Hejka, kochani, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzix. Dzisiaj nagrywam dla was odcinek z unboxingów. Nie wiem, czy były unboxingi, chyba nie. Nie, były, były, były unboxingi, co ja gadam. I mam trzy rzeczy. Powiem, za ile to kupiłam i gdzie kupiłam. Um, I to co? Zaczynamy. Jeszcze chciałam wam powiedzieć, że dawno nie nagrywałam z twarzą i za to, no to nie jest specjał, ale za to, że e, dobiliście te siedemdziesiąt subskrypcji, chyba miało być siedemdziesiąt pięć, nieważne, ale zrobimy to jako siedemdziesiąt. Mega wam dziękuję za aż tysiąc trzysta wyświetleń, czy tam tysiąc dwieście dwa, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem wyświetleń, mega wam dziękuję. Um, dlatego nagrywam, będzie specjał oczywiście i to z jakąś osobą, możliwe, jeżeli mi ta osoba prześle, jeszcze nie powiem wam z kim. I ale postanowiłam, że za to, że jeszcze nie ma specjału, że jeszcze mi nie przesłała ta osoba, to postanowiłam, że nagram wam z twarzą odcinek, to co? Zaczynamy. A więc tak, yy, pierwsza rzecz to jest oktopus, ośmiornica, ale popit. Po, y, to kosztowało dziesięć złotych, z Chińczyka kupiłam. Kolejna rzecz to kolejny popit, tylko taka bransoletka. Nie wiem, czy to można tak wciskać na maksa, jakby w sensie, bo wiem, że na etui telefon, na telefonie, znaczy na etui takie na telefon to jest takie i właśnie różne są takie i nie da się do końca wciskać. A to jest bransoletka i ona kosztowała też dziesięć złotych i też z Chińczyka. I tu nie wiem, o co chodzi, ale to jest opaska na komary. I niby nie będę ciągnąć, tylko ja mam uczulenie, że liczyłam dzisiaj i jedenaście komarów mnie pogryzło, bo ja mam u... niby każdy... Niektórzy mówią, że każdy ma uczulenie, tylko mój rekord to był taki wielki bąbel pod kolanem. Ym, I warkocz. On, nie wiem, czy mówiłam, ale to też jest z Chińczyka, wszystko jest. I trzecia rzecz to warkocz, te, taki, taki warkocz. Wygląda, jakby on był mały i on chyba będzie ciupka mniejszy, no bo ja mam mega długie włosy. Mam mega długie włosy, więc no, ale będzie nawet spoko, tylko na razie wygląda, że będzie mały i on kosztuje osiem złotych. Też z Chińczyka, bo wszystkie rzeczy są z Chińczyka. I to co? Otwieramy.
Więc otwieramy. Wiem, że tak robię co chwilę. I pierwsza rzecz, która będzie otwarta. Nie, no nie będę robić od najtańszej, tylko od no do, do rzeczy, która mi się najbardziej podoba, znaczy nie od, tylko do. Więc pierw jest ośmiorniczka. Nawet tego nie musiałam yy, tam nożyczkami. Pamiętam, że też była... Oh my gosh, jakie to jest fajne. Takie fajne w dotyku, miękkie. Pamiętam, że byłaś, były takie właśnie, takiego koloru. Zielon, zielono, takie trochę biało, trochę żółte, chyba coś takiego. No, coś takiego i... Tylko one nie zmieniają po prostu minki, w sensie wiecie, o co tu chodzi, że to jest tylko jedna strona. No. Tak wygląda to fajnie. I tu macie popit. Czyli macie dwie rzeczy w jednym, można powiedzieć. Tylko że tu nie ma smutnej, smutnej minki, tylko jest sama wesoła. Mm. I jeszcze były jakieś różnego koloru, ale no. Yy, ona mi się najbardziej spodobała. On się mega wciska. Takie miękkie i takie małe. Takie małe te, powiedzmy, kółka do wciskania. Tak ją się bierze. O właśnie. I przechodzimy do kolejnej rzeczy. Uhu. <laughs> Nie wiem, po co to zrobiłam. Um, hmm, teraz jest trudny wybór. To czy to? Dajcie znać w komentarzach lub w dyskusji, który wam się bardziej podobał. Zależy, czy będą komentarze włączone. Bo tu wyłącza. I... Hmm. Dobra, to teraz to. Bo to... A na końcu... A... Chociaż nie, to mi się bardziej <laughs> podoba chyba, nie. E, czy to nie jest nasz... Czy to jest naszyjnik, czy co? To kurde jest. I fajne. <laughs> To jest kurde jakiś naszyjnik?
Bo jak tak, lub takie coś, to ja to naprawdę wydam osiem złotych. Nie no, mało to jest, ale nie no, raczej to jest na włosy, tylko w jaki sposób mam pytanie. To się zakłada, ja to muszę rozkminić. Dobra, spytam się jakiejś osoby. I teraz to. To jest, to jest bransoletka. A tędy ją otworzę, nieważne. Jeżeli w ogóle się uda. Nie, jednak chyba nie, się nie uda. No czemu to się nie chce otworzyć, mam pytanie. Nie. Aha, to tutaj to w ogóle źle otwarłam. Chyba, ale raczej tak. <laughs> Chyba, ale raczej tak. I tu mamy. A nie, da się go wciskać, tylko to jest tak inaczej, bo to jest bransoletka. I nie wiem, o co tu... Aha. Bo tu ma jakiś zapach na komary. Tylko taki jak do, jak do W C. W sensie, um, jak się kupuje, wiecie co? Albo jak się coś robi, wiecie, o co mi <laughs> chodzi. Mm. Ale dobra, niech będzie. Jak to założyć tą bransoletkę? Nie znam się na tym, kompletnie się nie znam. Jakoś tak to trzeba zrobić. Nie wiem, ale mamy darmowy popit. <laughs> Kolejny. Nie no, nie darmowy, ale y, to jest trochę, też bransoletka jeszcze. Jak pomyśleli, przeciw komarom. Tylko teraz pytanie, jak to się wkłada. O tak? Nie. Dobra, e, trudno. Albo nie trudno, czekajcie. <laughs> Oh my gosh. Nie wiem, o co tu chodzi. To jest takie coś. Fokus, złap się. No nie chcę się złapać do kamery, to no. Em, trudno. No, będę chyba tak się długo z tym męczyć. Więc, no to co? Na dzisiejszy odcinek koń... koniec. Em, dajcie znać, co wam się najbardziej podobało.
Um, mi jednak chyba najbardziej to, tylko proszę, dajcie tym razem znać i to serio, proszę, piszcie w, w dyskusji. Proszę, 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 bo to jest dyskusja. I czy to jest, może się szybciej dowiem, chociaż wątpię, ale może. Czy to jest jakiś naszyjnik, jeżeli to ktoś kupywał, może to jest popularne, nie wiem. Czy to jest na coś takiego, czy to faktycznie jest, żeby to tak, jakby to, że to się jakoś bierze. Jakoś to się zamoc... Yy, trzeba to zamontować jakoś tak na włosy. <laughs> Coś trzeba spiąć czy coś, nie wiem, nie znam się kompletnie. Yy, bo to wygląda, jakby to miał być jednak naszyjnik. Nie wiem, o co tu chodzi, ale okej. To co, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, ale najbardziej pożytne to jest chyba ta opaska. Jeszcze ją przetestuję, czy dzisiaj mnie ugryzą, bo mnie ogólnie to mnie gryzą tak trzy cztery razy na dzień. No nie, no, znaczy rzadko, ale, znaczy nie rzadko czasami, ale ostatnio to tak dwa trzy na dzień mnie gryzą, więc no. Chyba najbardziej pożyteczne jest to lub to, chociaż tu chodzi po prostu o to, że to się opłacało nawet. No, to co, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Bye, bye, waszmarniczki.